Mirt, ta roślina to jest zapach, to jest zapach Sardynii. Oliwki, oliwki, drzewo, o których wiekowość Sardynia toczy spór z Toskanią. Kto ma najstarsze oliwki?
Przepyszne jedzenie, natura, która jest tutaj przepiękna i wszystkie zapachy, które, no, wyspa kipi zapachami.
Sardynia to nie tylko e, piękne krajobrazy, piękna, piękne morze, góry i niezwykła historia, ale także fajni ludzie. Dużo życzliwości, ciepła, trochę podobni do nas, do Polaków, ze swoją gościnnością, z uśmiechem, z życzliwością dla innych. Rok temu przedstawiciele Sardynii pojawili się w Krakowie. Jak sądzę, szukając wzmocnienia kontaktów turystycznych, nie tylko zapraszając Małopolan czy Polaków na Sardynię, bo ich przyjeżdża tutaj nie tyle, ile by mogło przyjeżdżać, ale także dlatego, żeby zaproponować swoim mieszkańcom przylot do Krakowa.
La possibile cooperazione tra la Regione Sardegna e la Regione di Małopolska eh, nasce dai collegamenti aerei.
Możliwość współpracy pomiędzy województwem małopolskim a prowincją Cagliari mogła zaistnieć dzięki nowemu, bezpośredniemu połączeniu lotniczemu.
Quindi abbiamo voluto anche che le istituzioni, la provincia di Cagliari, il comune come Małopolska, eh, suggellassero una eh, sinergia, un'alleanza, sia dal punto di vista turistico ma anche dal punto di vista economico, perché sono sicuro che saranno anche tantissime le potenzialità commerciali che potranno esistere e costruirsi fra la Sardegna e la Polonia.
Teraz liczni mieszkańcy Sardynii łatwiej mogą odwiedzać malowniczą Małopolskę, a szczególnie Kraków. Również wielu Polaków będzie mogło przyjechać na południe Sardynii. Możemy bliżej się poznać i dlatego też chcieliśmy, aby instytucje prowincji Cagliari oraz województwa małopolskiego ustanowiły synergię poprzez wspólną promocję obu regionów.
Myślę, że przed nami i stroną Sardynii i z Małopolski jest wielka szansa rozwoju turystycznego. Dla nas wyspa na Morzu Śródziemnym, w samym środku, z możliwością kontaktu lotniczego przelotu jest niezwykle atrakcyjna pod względem turystycznym.
Infatti
Fino al duemiladieci, anno senza volo, avevamo milleseicentoventuno arrivi polacchi e nel duemilaundici col volo sono andati a duemilanovecentosessantatré, quindi un aumento di arrivi del quasi ottantatré per cento.
W dwa tysiące dziesiątym roku odwiedziło nas około tysiąc sześćset Polaków, a w dwa tysiące jedenastym roku przybyło ich ponad trzy tysiące. Znacznie wzrosła też liczba wynajmowanych pokoi hotelowych i domków letniskowych. Podczas ostatniej akcji promocyjnej w Krakowie byli obecni najważniejsi turoperatorzy i właściciele hoteli z prowincji Cagliari.
Con noi nell'ultima azione promozionale fatta alle Gallerie Kazimierz erano presenti i più importanti albergatori e tour operator della provincia di Cagliari e abbiamo incontrato dei tour operator della regione di Małopolska per aumentare i nostri rapporti e per capire quali canali possono essere per flussi sia polacchi verso la Sardegna.
W celu wzmocnienia naszych relacji i lepszego zdefiniowania sposobów na powiększenie liczby turystów włoskich do Małopolski, jak i polskich na Sardynię, spotkali się oni z turoperatorami z województwa małopolskiego.
Vuole essere quindi un rapporto che va oltre questi due appuntamenti, quindi un lavoro costante, perché noi siamo sicuri di rappresentare un'isola delle vacanze che veniva in qualche modo soltanto sognata e visitata da turisti francesi, tedeschi, spagnoli.
Liczymy na to, że nasza współpraca będzie stała, bowiem jak do tej pory Sardynię jako wyspę wakacji upodobali sobie Francuzi, Niemcy i Hiszpanie. Istnieje jednak świat na wschód, gdzie Polska może być drzwiami do wejścia na ten rynek, zarówno z turystycznego, jak i ekonomicznego punktu widzenia.
Esiste un mondo a est di cui la Polonia può essere la nostra porta di ingresso, sia dal punto di vista turistico ma anche dal punto di vista economico, perché sono sicuro che saranno anche tantissime le potenzialità commerciali che potranno esistere e costruirsi fra la Sardegna e la Polonia.
Jestem pewien, że w przyszłości powstaną również liczne możliwości handlowe. Sardynia to nie tylko śródziemnomorski raj, wyspa pełna tajemnic i wielu pamiątek z przeszłości, ale też nowoczesny kraj otwarty na nowe technologie.
Morze Śródziemne, piękne, piękne wybrzeże, długie kilometry plaż, ciepłe morze, czyli to wszystko, za czym Małopolanie, za czym Polska tęskni, a Sardynia jest do końca odkryta. A z drugiej strony Małopolska, dla nich centrum historii Polski, znany i kochany tutaj Jan Paweł drugi i cała nasza kultura, tradycja, przyroda, to wszystko zachęca do tego, żeby oni przybyli również do nas.
Ho avuto la fortuna di lavorare in Polonia anche nel momento dell'avvento della televisione privata in quel paese, che fu operata anche da un imprenditore sardo.
Miałem szczęście pracować w Polsce na początku lat dziewięćdziesiątych. Był to czas powstawania w Polsce prywatnej telewizji zarządzanej przez sardyńskiego przedsiębiorcę.
Era un paese in fase già di grande trasformazione, di cambiamento e soprattutto di apertura al mondo occidentale.
Już wtedy Polska była w fazie transformacji, a przede wszystkim otwierała się na zachód.
È magari un, un legame che oggi viene sancito da una festa religiosa, un elemento questo che è molto importante e molto presente anche nella città di Cracovia, dove credo già esiste un certo flusso turistico da parte del, dell'Italia, della, della Sardegna.
Zaobserwowałem wówczas, że między Polakami i Sardyńczykami istnieje szczególna więź religijna. Istnieje też turystyka religijna z Włoch. Właśnie obchodzimy uroczystości świętego Efizjusza, a w Krakowie religijność obecna jest niemal na każdym kroku.
Nosi lessas arrui in sa tentazioni, ma liberasi de mali. Amen. Gesùs.
Deo ti salvi Maria, plena de gratia,
The city is very beautiful on the first of May because we have uh, the largest Sardinian festival, which takes place here uh, since uh, sixteen fifty-six.
Cagliari jest bardzo piękne pierwszego maja, ponieważ mamy tutaj największy sardyński festiwal, który odbywa się od tysiąc sześćset trzydziestego szóstego roku.
And we have thousands of pilgrims joining this colorful parade to come here to celebrate Saint Efisio, a Christian martyr.
Tysiące pielgrzymów przybywa do nas i bierze udział w tej przepełnionej kolorem paradzie, by uczcić świętego Efizjusza, chrześcijańskiego męczennika.
It is one of the longest processions in the whole of Europe.
Jest to jedna z najdłuższych procesji w całej Europie.
Sant'Efisio è una bella festa, è un'esplosione di colori, di luce e di tanta fede.
Sankt Efisio jest pięknym światem kolorów, świateł i wielkiej wiary.
È la festa più importante della Sardegna.
Jest najważniejszym świętem Sardynii.
During the first of May festivity of Sant'Efisio, pilgrims from all over the island come dressed up in their traditional costumes.
Podczas pierwszomajowego festiwalu świętego Efizjusza pielgrzymi z całej wyspy ubierają się w tradycyjne kostiumy.
We have thousands of different costumes, as each village has either two or three different ones, with a very colorful, with beautiful shawls embroidered with silk thread and beautiful filigree golden jewels that adorn all the dresses.
Jest ich tysiące, bo każda wieś ma dwa lub trzy rodzaje strojów. Są bardzo kolorowe, z pięknymi szalami i jedwabnymi chustami oraz malutkimi złotymi klejnotami, którymi wyszyta jest cała sukienka.
Sant'Efisio is also the good occasion to listen to Sardinian folk traditional music.
Święto Efizjusza jest również okazją do posłuchania sardyńskiej tradycyjnej folkowej muzyki.
There will be many Is launeddas players. Is launeddas is a, a very ancient uh, uh, wind instrument which sounds is very similar to the Scottish bagpipe.
Zespoły muzyków grają na islaunedas, zabytkowych instrumentach wietrznych, których dźwięk jest bardzo podobny do szkockich dud.
It is very difficult to play, and uh, there are very expert uh, launeddas players.
Zbudowane są z trzech różnej długości trzcin, a dźwięk wydobywany z nich jest fascynujący, choć trzeba do tego dużych umiejętności.
The launeddas are wind instruments made of uh, three different long uh, uh, reeds, and the sound is uh, really amazing.
Ci muzycy to prawdziwi eksperci.
È una festa molto seguita, molto partecipata dalla gente, e quindi questo ehm, è un appuntamento sicuramente vissuto da tutta la popolazione del territorio, ma moltissimo anche dai tanti turisti che vengono eh, per l'occasione.
Liczne grupy pielgrzymów podążają za świętym Efizjuszem. Procesja wędruje z Cagliari do nadmorskiej miejscowości Nora, gdzie w kościele przetrzymywany był jako więzień, a potem został umęczony. Wizerunek świętego wieziony jest na wielkim wozie zaprzężonym w przystrojone woły, a następnie niesiony przez wiernych.
E ci sono tantissimi gruppi folk che accompagnano il santo, ma i giorni più belli sono quelli che eh, vedono il percorso del santo da Cagliari fino a Nora, la chiesa di Sant'Aleni, dove il santo è stato tenuto prigioniero e martirizzato.
Cały czas rozbrzmiewa głośna muzyka. W powietrzu unosi się zapach słodyczy, ziół i chleba. Wędrówka trwa cztery dni.
And the pilgrims accompany the saint to perform a vow, which is three hundred fifty-six years old.
Pielgrzymi towarzyszą świętemu co roku przez trzysta pięćdziesiąt sześć lat. Ludzie modlą się do niego, proszą o łaski, a on im pomaga.
A Sant'Efisio has been always invoked uh, by the local people, and he's always helped us.
Z Cagliari do Nory wędrują trzydzieści kilometrów nad tę wspaniałą zatokę, gdzie znajduje się kościół, w którym został zamordowany przez Rzymian.
So this procession takes place on the first of May. The pilgrims walk for thirty kilometers to reach this fantastic bay where there's a church, which is the place where the saint was martyred by the Romans, and then tomorrow they will return with the saint in the city of Cagliari to end this celebration until next year.
Wieczorem czwartego maja figura świętego wraca do stolicy Sardynii, by uroczyście zakończyć obchody i czekać do następnego roku. W porze tego święta wyspa budzi się do życia, wszystko kwitnie, są to najpiękniejsze dni w roku.
Bardzo mnie tutaj urzekła festa San Efisio, która jest pełna, pełna kolorów, pełna się tradycji i ludzi, którzy tak naprawdę żyją tą całą tradycją. Ona jest w nich i oni chcą to pokazać, czekają na nią przez cały rok i to jest coś, co wychodzi od nich i to najbardziej mnie tutaj urzekło.
In the Bay of Nora, we have the archaeological site of an ancient city that was founded by the Phoenicians, later on occupied by the Carthaginians, and then the Romans, who have left many evidence of mosaic floors, villas, and thermal baths.
W Zatoce Nora mamy archeologiczną część miasta, które zostało wzniesione przez Fenicjan po okupacji Kartaginy. Odkryte zostały zabytkowe mozaiki podłóg, wille i łaźnie termalne.
The name of this ancient town is Nora.
Spędziłam na Sardynii prawie trzydzieści lat. Kocham to miejsce, kocham tą wyspę, ale najbardziej to, co kocham u Sardyńczyków, to ich tradycje rodzinne.
Allora, questa è una casa del Cinquecento, praticamente sono più di cinquecento anni fa, ed era una casa dentro il paese come una fattoria, perché eh, questa famiglia era proprietaria terriera.
Nasz dom jest z piętnastego wieku, jeden z największych w tym regionie. Wybudowany został w środku lądu w wiosce Orroli. Rodzina miała majątek ziemski, uprawialiśmy zboże, kukurydzę, warzywa. Hodowano też bydło, kury, indyki i kaczki. Mężczyźni z pomocą koni i wołów pracowali w polu i zagrodzie.
Io sono la nuora, ho sposato uno di questi otto figli maschi di questa casa.
Kobiety piekły chleb, ciasta, przygotowywały posiłki.
Tutte le volte che venivamo in questo paese era un, un dolore, una tristezza, perché la casa era chiusa.
Ja jestem z miejscowości Nora. Wyszłam za mąż za jednego z ośmiu synów z tego domu. Za każdym razem, kiedy tu przyjeżdżaliśmy, mieszkając w Cagliari, czuliśmy ból i smutek.
E allora con mio marito, perché questa casa non era stata divisa, mentre avevano diviso tutti i terreni, le quote a questi figli, la casa era indivisa.
Dom był opuszczony, rosło pełno chwastów, zabudowania wymagały remontu. Zdecydowaliśmy, że wrócimy, urządzimy jak dawniej i udostępnimy turystom.
We are in a small village where you can find a very ancient type of architecture, local hospitality.
Jesteśmy w małej wiosce, gdzie możecie znaleźć antyczny typ architektury i lokalną gościnność.
So I think Sardinia is a treasure for all these uh, different reasons, because apart from uh, a big city like the capital city of Cagliari, you can also see so many different aspects of the, of the island, including uh, little villages, uh, great uh, countryside, uh, and uh, great organic food that we still grow all over the countryside of
Myślę, że Sardynia jest skarbem z wielu różnych powodów. W otoczeniu dużego miasta, jakim jest stolica wyspy, można zobaczyć urokliwe wioski, wspaniałe krajobrazy, prehistoryczne zabytki. Można rozkoszować się domowym jedzeniem z miejscowych upraw i hodowli.
Dziedzictwo kulinarne Sardynii to jest y, bardzo bogata y, dziedzina, którą proponuje się turystom. Można trafić w takie miejsca, gdzie posiłek to nie tylko proste jedzenie, ale cała uczta kulinarna i poznanie tradycji. Tutaj w miejscowości Maracalagonis zespół Kalagonis pokazuje nam tańce. Te tańce mają więcej wspólnego z, może z muzyką celtycką czy bałkańską niż rzeczywiście z tradycją włoską. Wszystko to tworzy taki klimat, kiedy nie tylko jemy, pijemy wspaniałe wino Kananołu, któremu mieszkańcy tych regionów zawdzięczają długowieczność. Może dzięki temu winu, dzięki tej wspaniałej y, kuchni, tej muzyce, tej atmosferze, zapachom, klimatowi <laughs> można długo, długo żyć i cieszyć się tym wszystkim.
The Nuraghi are very mysterious uh, buildings uh, of the Bronze Age, but apparently they were built by the Shardana people, who were ancient people who lived in Sardinia, who even invaded Egypt.
Nuragi są bardzo tajemniczymi budynkami z epoki brązu. Zostały wzniesione przez ludzi Shardana, którzy byli starożytnym ludem Sardynii, zanim powstał Egipt.
Uh, we know they were great and brave warriors who built these megalithic constructions, of which we still have about seven thousand or even eight thousand all over the island.
Byli dzielnymi i wspaniałymi wojownikami, którzy zbudowali te megalityczne budowle.
And they are mysterious, really mysterious uh, uh, constructions uh, uh, built by the sea people called the Shardana.
Jest ich około ośmiu tysięcy na całej wyspie.
We have long stretches of white sandy beach, pristine, crystal clear waters, sandy dunes, but also little bays where people can enjoy simply relaxing or sunbathing and swimming, or they can enjoy active sports such as windsurfing, kitesurfing, surfing, as there's always a lovely breeze coming from the sea.
W południowej Sardynii, w prowincji Cagliari są bardzo piękne plaże, długie, piaszczyste, z kryształową, czystą wodą, a także małe zatoki, gdzie można opalać się i pływać, uprawiać aktywnie sporty jak windsurfing i kitesurfing, bo jest cudowna bryza pochodząca od morza.
Uh, nature is outstanding and the sea is so clear.
Wszystko nieskażone cywilizacją, blisko natury.
Quindi c'è la possibilità di fare dei soggiorni eh, naturalistici piuttosto che rilassanti, dedicandosi al benessere, all'attività fisica, ma semplicemente anche al relax, a godere i silenzi eh, e le bellezze eh, del mare in particolare, ma anche i bellissimi tramonti e comunque godere della natura e di tutto quello che il territorio offre.
Na Sardynii można smakować ciszę, piękno morza, bliskość natury. Ta wyspa na Morzu Śródziemnym, druga co do wielkości po Sycylii, wyróżnia się białymi plażami oblewanymi przez wody we wszystkich odcieniach błękitu. Dla nas to dopiero początek wspólnego działania z Małopolską, ale zrobimy wszystko, by kontynuować to, co już zostało zrobione.
Questa opportunità eh, di visita che è eh, proprio un'immersione in tante emozioni eh, che fanno diventare una vacanza indimenticabile.
Wierzę, że liczni Polacy będą mieli możliwość osobistego poznania piękna i emocji tej ziemi, które sprawią, że będą to niezapomniane wakacje.